A jak już, że tak powiem, doszedłem do wniosku, że HRC przenosi wszystkie ładunki elektryczne, to może dlatego Enea ma straty właśnie i inne półki prądowe i ludzie później zawyżone rachunki i to też się też na grupie dziwnej Enei na fejsie, która jest, tam nikt nie odpowiada, bo a tutaj widać, że akurat jest świecone tam, gdzie prawdopodobnie są łącza kabli. No jak widać, o, niebo jest takie tutaj, a tu mamy w ten sposób, a powinno być gdzieś coś takiego dzisiaj, bo to jest taka pogoda chłodna i zaburzone są rytmy, biorytmy fizyczne i później się robi czubkownie i wszystkie, że tak powiem, inne rzeczy. A proszę, jak tutaj teraz Kukuklan, kuka. Kukuklan.